Powoli kończymy czas przygotowań do Świąt Bożego Narodzenia, kończymy czas Adwentu, mamy już czwartą niedzielę. I ta niedziela przygotowuje nas na świętowanie, które już za chwilę. Pan Bóg przygotowuje nas na świętowanie. Słowo Boże, które dzisiaj słyszeliśmy, już mówi o sensie tego, że Bóg stał się człowiekiem. A skoro mamy świętować to Jego przyjście w ludzkim ciele już za kilka dni, to Słowo Boże chce dać nam taką łaskę przygotowania naszego serca na to świętowanie. Mówiliśmy, że częścią tego przygotowania jest też po prostu przyjście na mszę świętą, kiedy zatrzymujemy się w przygotowywaniu świąt, w naszym zabieganiu. Skorzystajmy zatem z tego słowa i zobaczmy, na co ono nam zwraca uwagę, aby nasze święta, które już za chwilę były przeżywane z radością, były przeżywane z jakąś głębią. Mamy dzisiaj w pierwszym czytaniu już słowo Betlejem. Wiemy, że tam się Jezus narodził, czytamy proroctwo o tym miasteczku Betlejem. Betlejem oznacza dosłownie dom chleba. Więc Pan Bóg zwraca naszą uwagę na chleb, a pewnie powiedzielibyśmy w tej naszej polskiej tradycji, zwraca naszą uwagę na opłatek. Czyli to słowo zwraca naszą uwagę na to, że będziemy dzielić się chlebem, będziemy dzielić się opłatkiem w czasie wieczerzy wigilijnej, ale pewnie także w czasie innych spotkań. Może już się opłatkiem dzieliliśmy na jakimś spotkaniu przedświątecznym i pewnie będą jeszcze takie okazje także po świętach w różnych naszych gronach rodzinnych i innych gronach, też w naszej parafii będzie opłatek parafialny. Czyli Słowo Boże zwraca nam uwagę, że będziemy dzielić się chlebem, który symbolizuje Jezusa, Boga wcielonego, Boga, który stał się chlebem. Stał się pokarmem, ale stał się także okazją do wspólnego razem spożywania posiłku, spożywania chleba. I o tym też jest tutaj w tym pierwszym czytaniu, że kiedy porodzi mająca porodzić, to jest też takie prorockie zapowiedzenie narodzin Jezusa przez Maryję, wtedy, pisze dzisiaj prorok Micheasz, reszta braci jego powróci do synów Izraela. Czyli Micheasz mówi do ludzi, którzy jakoś są podzieleni, jakoś są od siebie oddaleni i mówi, że kiedy przyjdzie Jezus, wtedy będzie pojednanie. To jest też dla nas zaproszenie i często pewne wyzwanie, żeby na święta mieć otwarte serce na tych, z którymi czasami trudno nam być razem.
Jest to zaproszenie, aby przyjąć Jezusa, który jest pojednaniem, przyjąć chleb, którym się będziemy łamali ze wszystkimi, z którymi spotkamy się w różnych gronach rodzinnych i innych przy stole. I jest to takie zaproszenie i często wyzwanie, aby mieć otwarte serce. Pomimo naszych różnych czasami konfliktów, trudności, niezrozumienia, pomimo tego, że może jesteśmy w jakimś etapie, że jeszcze się nie rozumiemy. Jest to często etap w drodze. Warto na to też tak patrzeć, że dzisiaj się nie rozumiemy i coś ma nam to powiedzieć. Potrzebujemy kontynuować drogę zrozumienia, zanim kiedyś bardziej się pojednamy, zanim kiedyś sobie bardziej przebaczymy. Warto prosić Boga o to, żeby dobrze wykorzystać czas także trudu czy konfliktu, bo on jest krokiem w drodze. Ale jeśli tylko by się udało, o to też warto bardzo prosić Pana Boga, żeby na te święta jakiś gest pojednania zrobić. Może on będzie tylko gestem wyciągniętej ręki z opłatkiem. To też już będzie dużo. A jeśli nie mamy jakiegoś szczególnego doświadczenia w tym momencie konfliktu czy podziału, to niech to łamanie się opłatkiem będzie okazją do głębszego okazania miłości, do także przygotowania głębszego świąt, także do włączenia się we wspólne przygotowanie tego, co przy stole. A to oznacza, że dzisiaj, jutro, chociaż nawet dzisiaj jest niedziela, ale myślę, że możemy z jakimś pewnym spokojem sumienia powiedzieć, że przygotowywanie świąt nie jest pracą niekonieczną, zwłaszcza jeśli tylko w niedzielę możemy nie pracować. I że można dzisiaj przygotowywać święta z miłością, z zaangażowaniem. Jeśli dzisiaj nie mamy szkoły i nie mamy pracy, o ile mamy taką sytuację, to żeby zaangażować się w przygotowanie tego, co przy stole. Przygotowanie tego, co będzie w dzień świąteczny, czy w Wigilię i potem święta, łamaniem się chlebem. A zatem jest to zaproszenie do bycia razem. Bycia razem w przygotowywaniu świąt, bycia razem w jakimś pojednaniu, krokach pojednania. To Słowo Boże dzisiaj nam podpowiada. Troszczy się o nas, o nasze serca, żebyśmy dobrze skorzystali z tego czasu przedświątecznego i świątecznego. Drugie czytanie bardziej nas przygotowuje do takiego zrozumienia, że Pan Bóg naprawdę stał się ciałem z przyjemnością i z radością. Jest to taki zapis z medytacji, takiej, byśmy powiedzieli, troszeczkę sięgającej duchowo do pewnej tajemnicy, jak to mogło być, zanim Jezus przyszedł na świat, tej swojej odwiecznej Historii, odwiecznym stanie istnienia jest taki dialog słowa Jezusa, Syna Bożego z Ojcem, który mówi, że przychodzę z radością przyjmując ciało, które mi Ojcze przygotowałeś. Przychodzę, aby spełnić Twoją wolę, bo wolą Pana Boga jest, abyśmy jako ludzie przyjęli nasze ciało też z radością i w ciele, to znaczy na ziemi, żyli jak najlepiej. Dlatego Jezus przychodzi, aby usunąć przeszkody do życia jak najlepiej, do życia dobrego, do życia, które nas rozwija, do przekształcania ziemi, przekształcania naszych serc, przekształcania naszych relacji, rozwijania nas samych i wszystkiego, co wokół nas. Dlatego Jezus spełnia wolę Ojca, aby nasze życie na ziemi było pełne, było radosne, było owocne. Grzech przeszkadza nam owocować, więc Jezus przychodzi nas zbawić od grzechu i mówi: przychodzę z przyjemnością przyjąć ciało. Myślę, że jest to ważne przesłanie dla naszych świąt i dla naszej w ogóle chrześcijańskiej wiary, żeby rozumieć, że ciało jest czymś dobrym i że Pan Bóg, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, przyjmuje je z radością. Tak się jakoś zrobiło, że źle rozumiejąc niektóre rozważania z Pisma Świętego, na przykład świętego Pawła, bo jak się dobrze w to wczytać i przemedytować, przemyśleć, to jest tam bardzo głębokie nauczanie o ciele. Ale tak się jakoś nam zrobiło, że czytając powierzchownie, czasami słyszymy, że ciało jest czymś złym. Święty Paweł tam używa bardzo symbolicznego języka, więc dzisiaj ten list do Hebrajczyków, on nie jest autorstwa świętego Pawła, już dzisiaj to jakoś wiemy, kiedyś tak uważano. On pokazuje nam taką piękniejszą, głębszą, prawdziwą perspektywę, gdzie Pan Bóg mówi, że ciało jest czymś dobrym, bo On sam ciało przyjmuje. Więc potrzebujemy takiego uleczenia naszego rozumienia, jak to jest, że otrzymaliśmy ciało, że to nie jest za karę, że to nie jest dlatego, żeby się męczyć, tylko dlatego, żeby przyjąć ciało jako pewien też środek, sposób kochania. No i na święta dzięki temu, że mamy dwie ręce, tak, że mamy ciało, możemy coś zrobić, przygotować na święta. Możemy przygotować coś dla ciała, czyli przygotowujemy smaczne posiłki, żeby nasze ciało też miało z tego przyjemność, pokarm, odżywienie. Dzisiaj mamy tyle jedzenia, które nie odżywia. Mówimy, że to jest takie fast food, szybkie jedzenie, które coś tam pomaga, ale nie karmi, nie odżywia głęboko naszego ciała. Więc przygotowujemy na święta coś, co będzie pokarmem odżywiającym, aby nasze ciało było zdrowe, aby nasze ciało miało też przyjemność, aby nasze ciało miało siłę do dalszych gestów kochania.
Więc Pan Bóg znowu przez ten fragment z listu do Hebrajczyków, z drugiego czytania, przygotowuje nas na świętowanie, że Bóg przyjął ciało z radością dla nas, aby nam pokazać, że w ciele można przeżyć życie radośnie na ziemi i z przyjemnością, aby posługiwać się ciałem do obdarowywania. Ciało to też zdolność do bycia blisko z kimś drugim, wyciągnięcia ręki, do przytulenia, do podarowania czegoś, więc również to przesłanie o tym, że Bóg przyjmuje ciało, że Jezus staje się ciałem, jest zaproszeniem, żebyśmy byli blisko siebie na te święta, żebyśmy podawali sobie rękę, żebyśmy okazywali sobie gesty miłości i czułości. I wreszcie w Ewangelii widzimy, jak Maryja przynosi Jezusa, a razem z Jezusem przynosi radość. Radość jest częścią świętowania. Najpierw Maryja pozdrawia Elżbietę. Pozdrowienia w tradycji żydowskiej to jest taka wymiana zapytań i nawet modlitwy, błogosławienia drugiej osoby, takich zapytań, co słychać u ciebie, co słychać u twoich rodziców, co słychać u twoich dzieci, co słychać u twoich wujków, ciotek, dalszej rodziny. Niech Pan Bóg was błogosławi. To też zajmowało trochę czasu. I dlatego na przykład może pamiętamy, Jezus mówił, jak będziecie do swoich uczniów, apostołów, jak ich wysyła na głoszenie dobrej nowiny, to mówi, głoszenie dobrej nowiny jest priorytetem, trzeba to robić szybko, nikogo zatem w drodze nie pozdrawiajcie, bo to zajmowało dużo czasu. Ale ta tradycja, ten zwyczaj pozdrawiania jest bardzo piękny, bardzo głęboki, bo właśnie jest tam troska i modlitwa. Co słychać u ciebie? Dobrze, to niech im Pan Bóg błogosławi. Pytanie z troską o sprawy człowieka, którego się pozdrawiało, o jego rodzinę, o sprawy rodziny. Pytanie z troską i dołączanie do tego błogosławienia. Tak? Niech Pan Bóg będzie błogosławiony, niech Bóg Ci błogosławi, niech błogosławi Twoim sprawom, niech błogosławi Twoim bliskim i ich sprawom. Maryja przychodzi z takim pozdrowieniem, czyli z taką troską o sprawy Elżbiety, o jej życie teraz, o poczęte życie świętego Jana Chrzciciela w jej łonie, o jej też historię, bo czytałem w innych miejscach, że Pan Bóg wyzwolił Elżbietę przez to poczęcie Jana Chrzciciela od wstydu, który nosiła tyle lat, bo w tej tradycji nie mieć dzieci było wstydem. Czyli Pan Bóg się troszczy o Elżbietę i w pozdrowieniu Maryi słyszy ona wiele życzliwych słów dotyczących miłości do jej aktualnego stanu, do uzdrowienia jej historii, tego, co ona o sobie myślała przez wiele lat, Troski o jej życie teraz. To jest też znowu zaproszenie dla nas do takiego mówienia sobie dobrych życzeń na święta. Naprawdę dobrych. Może takich trochę głębszych, może takich trochę bardziej przemyślanych, z jakąś większą troską niż przez inne dni w ciągu roku. I zaproszenie do zatroszczenia się, do zapytania, też do posłuchania tego, co ktoś mi powie, jak on teraz żyje, co u niego słychać, co w jego sprawach słychać, co u jego rodziny słychać. Przyjmijmy to zaproszenie właśnie z tego zwyczaju, który Maryja w swojej tradycji żydowskiej stosuje, żebyśmy my także mówili sobie życzliwe słowa. Będziemy je mówić sobie z tymi, którymi się spotkamy, ale wiemy, że dzisiaj też w naszej sytuacji tak część naszej rodziny jest gdzie indziej, żebyśmy sobie pisali, żebyśmy do siebie dzwonili, żebyśmy sobie przypominali, do kogo tu jeszcze napisać, do kogo tu jeszcze zadzwonić, żeby przekazać dobre słowa. A dalej Maryja, przychodząc i niosąc w sobie już Jezusa, którego już poczęła, sprawia, że Elżbieta mówi, że skoro usłyszałam Twój głos, Twego pozdrowienia, wszystkie te dobre słowa i skoro przeczuwam, że w Tobie jest Jezus, bo ona wie, jakoś od Ducha Świętego wie, że Maryja jest Matką Pana, o tym dzisiaj mówi, porusza się w niej z radości Jan Chrzciciel. To poruszenie z radości jest takim słowem, specjaliści od języka biblijnego mówią, takim słowem, że to dzieciątko podskoczyło, a nawet można by powiedzieć przez porównanie, gdzie w innych miejscach Pisma Świętego to słowo jest używane, że zatańczyło. Czyli Maryja, przynosząc Jezusa, zaprasza do radości i do tańca, do takiego świętowania, którym porusza się nasze ciało. To też ważne zaproszenie. Częścią tego pewnie będzie, nie wiem, śpiewanie kolęd, czyli jakiś rodzaj właśnie wspólnej radości przez wspólne śpiewanie. To jest takie zaproszenie ważne dla nas, bo nam często jakoś tak chrześcijaństwo przez naleciałości różnych kultur, też tej rzymskiej, jesteśmy rzymskimi katolikami, i rzymska liturgia to taka uporządkowana, tak jest powiedziane tylko tyle, ile trzeba, wszystko ma swoje reguły. Często to nasze chrześcijaństwo jakoś tak się zrobiło mało radosne. Papież Franciszek o tym mówi od początku swego pontyfikatu i pierwszy dokument, który napisał, nazwał Radość Ewangelii, więc ciągle mamy zaproszenie, żeby odkrywać radość. Nawet jeśli nam nie jest radośnie z różnych może doświadczeń, które jakoś gdzieś przeżywamy, żeby jakoś przyjąć pewne pocieszenie w trudach, w jakimś smutku, którego być może doświadczamy. Przyjąć pewną pogodę wewnętrzną i zaufanie, że pomimo teraz, że jest mi ciężko, Pan Bóg mnie prowadzi. Bóg jest moją radością, nawet jeśli doświadczenia nie są radosne, to Pan Bóg jest naszą radością. Dla Elżbiety radością jest Maryja i Jezus, którego Maryja przynosi.
Zaprasza nas dzisiaj to słowo, Maryja, która przynosi Jezusa do radosnego świętowania w te dni świąteczne. A więc zobaczmy, że jak tak się wczytać w Boże Słowo, które moglibyśmy powiedzieć troszczy się o nasze święta, to możemy odczytać wiele wskazówek, wiele zaproszeń, żeby jak najpełniej, najgłębiej i radośniej przeżyć te najbliższe dni. Przyjmijmy zatem tę troskę Boga, troskę Słowa, które do nas przychodzi. Przyjmijmy Jezusa, którego Maryja dzisiaj szczególnie nam przynosi. Przyjmijmy to zaproszenie do dobrego świętowania, pełnego życzliwości, kochania poprzez ciało, pełnego miłości.